Czołem! Z tej strony Taczewski. W dzisiejszym materiale będzie staroświecka latarka dla nocnego stróża. Przed Wami ostatni już z serii Montis, czyli model MT160. Zaczynając ten materiał od kilku słów wstępu, to muszę Wam powiedzieć, że poprosiłem producenta, czy tam przedstawiciela producenta o tę latarkę, importera, rebrandera, bo ten Montis to jest rebrand, tak jak Wam mówiłem. I Montis mi wszystko wysłał za darmo, więc to też zaznaczam, to jest ostatnia z tej serii. Podejrzewam, że po moich recenzjach nic mi nigdy więcej już nie wyślą, bo się obrażą, bo tam bardzo szczery jestem w tych recenzjach, więc może to być ostatnia latarka i myślę, że to jest ostatnia latarka z serii właśnie od Montis. Natomiast wysłali mi całe pudło i zażyczyłem sobie tę też, bo jest absurdalna, naprawdę jest absurdalna. Bardziej przypomina maczugę niż przypomina latarkę. To znaczy łatwiej pewnie nią przyłożyć niż świecić i trzymać przez dłuższy czas. Już tryby Wam pokazałem, to już jestem do przodu. Natomiast jeżeli idzie o moje skojarzenia i te absurdy, to właśnie skojarzyłem się ze starymi Maglightami z lat 90., filmów i seriali sensacyjnych lat 90., Chuck Norris, Strażnik Teksasu, jakieś Gromy w raju, chociaż to tam chyba tych latarek nie było. Jakiś gościu, co mu się zmysły wyostrzały w lesie, gdzieś tam na wojnie, gdzieś się tego nauczył, mu się wyostrzały i czuł i słyszał i tak dalej. Tego nie pamiętam, napiszcie mi, jak pamiętacie, jak się nazywał ten serial, bym sobie obejrzał, fajny był. No i tam jeszcze inne tego typu rzeczy, archiwum Mix i tak dalej, zawsze skupione mocne światło, żeby nic nigdy nie widzieli, tylko żebyśmy my widzieli, że oni świecą, nie? To tak zawsze w serialach jest. Natomiast dzisiaj to mi się wydaje, że to jest latarka dla nocnego stróża, który raz na godzinę musi iść obchód zrobić i jakby potrzebował, to ma czym przyłożyć, bo pałkę to trzeba gdzieś tam wyjąć, a to jest dość ciężkie, więc tym można przyłożyć. To taka moja dygresja, a skojarzenie z grupy Latarkowy Świat, gdzie ktoś podobną konstrukcję testował, tylko testował konstrukcję tańszą, bo za 50 zł, a ta latarka 50 zł nie kosztuje. Jak już zacząłem mówić o pieniądzach, to trzeba wspomnieć, że ta latarka nie kosztuje 50 zł, tylko 2 razy 50 zł, czyli tak naprawdę stówę, ale to u producenta jest 99 zł, a na Allegro widziałem najtańsze po 84. Czy to dużo, czy to mało, odpowiemy sobie na samym końcu, natomiast jeżeli idzie o gwarancję, to 2 lata typowo i koniec. No i tak jak wspomniałem, to jest najprawdopodobniej rebrand. Podwykonawstwo jest na pewno chińskie. Czy oni projektują, tak jak tu dumnie gdzieś piszą i to zlecają, to wtedy super. No ale jak nie projektują i to jest rebrand, co się już zdarzało w przypadku Montisa, zarówno w przypadku czołówki, którą Wam pokazywałem z czujnikiem ruchu, jak i w przypadku tej lampy takiej wielkiej, równie absurdalnej i staroświeckiej, co tutaj to urządzenie, tylko to jest lepiej wykonane. No to to były rebrandy, już dalej po prostu nie chce mi się sprawdzać. Latarka ta najmniejsza, MT158 i Action były bardzo podobne, więc też najprawdopodobniej klepie to jedna fabryka i tu jest tak samo, tylko rozmiar jest zwiększony i to Wam od razu chciałem zaznaczyć.
Przechodzimy teraz do tego, co najważniejsze. I zaczynamy to od rozmiarów i rozmiar tutaj jest iście amerykański, czyli wielki, bo tu mamy 252 mm po długości. Jak sobie rozszerzymy, to jest jeszcze dłużej, tu będzie z 270 tak na luzaczku, więc to można sobie jeszcze rozszerzyć, to jest bardzo długa, duża latarka. Jeżeli idzie o średnicę, to tutaj mamy 33 mm, to jest ta tuba, ta rura i ona musi być naprawdę pojemna, bo tam jest co zmieścić. I tutaj mamy głowicę i głowica ma 50 mm średnicy. Natomiast jeżeli idzie o masę, to masa jest masakryczna, można powiedzieć, bo to jest 490 gramów i naprawdę to jest sporo, bo czuć to i tego się nie da w kieszeni nosić. To nie jest latarka edecowa, od razu Wam mówię, to nie jest latarka edecowa. Oczywiście te 490 to jest z tym sznureczkiem, już sobie wszystko podokładałem, żeby nie było. Maksymalna waga właśnie jest taka, tam nie obchodzi Was pewnie waga bez ogniwa, więc nawet tego nie podaję i chyba nawet producent tego nie podaje, więc tu akurat spory plus. Jeżeli idzie o materiał, z jakiego wykonany jest korpus, to w całości jest to aluminium lotnicze. Jakie? Nie wiem. Nikt nam nie podaje. I jakaś anodyzacja. I ona nie jest najlepszych lotów. Tak samo jak Wam mówiłem w dwóch poprzednich MT158, MT159. Będzie sporo porównań do nich, bo te latarki również są tak samo wykonane z tego samego materiału, mają taką samą anodyzację i bardzo podobny styl, więc są podobne i do nich się będę odnosił i tu jest tak samo. Ta anodyzacja, mimo że tej latarki najmniej używałem, to ta anodyzacja nie jest najwyższych lotów. Tutaj chyba jakichś wielkich przetarć nie mam, no ale wiecie, nie jest to nic fenomenalnego. Tu mamy gumowy przycisk, mamy plastikową soczewkę, oczywiście ze zmienną optyką, jak to u Montisa. Tu mamy taki pierścień i ten pierścień też mi się wydaje, że jest aluminiowy. No i zaślepka też gumowa i sznureczek, wiadomo, to sznureczek. No i na końcu certyfikaty, czyli IPX4, bez żadnej odporności na ciała obce, pyły, inne tego typu rzeczy tutaj nie ma. X4 oznacza, że jakieś zachlapanie, zamoczenie w deszczu, ale i tak wycierajcie wszystko za każdym razem, jakbyście mieli taką latarkę, żeby Wam się nie zamoczyła, bo się woda w środku i tak zbierze, i tak się zbierze najprawdopodobniej, więc trzeba z tym uważać. Te wszystkie certyfikaty są tak naprawdę nic nie warte przy tej zmiennej optyce, według mnie, jak się przekonałem przy Brinyte, poprzedni odcinek będziecie widzieli, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Natomiast jeżeli idzie o drop test, to jest 1 metr. Ok, jak na taką ciężką, wielką latarkę to naprawdę całkiem niezły wynik. I latarka ta jest operacyjna, czyli pracuje od temperatury minus 20 do plus 45 stopni. Czy trzyma tak samo światło? Powątpiewam, ale pracuje właśnie w takich dość skrajnych warunkach. W tym segmencie to wszystko. Przejdźmy do tego, co ta latarka potrafi i zacznijmy od przenoszenia. Przenosić ją można na wiele sposobów, łapiąc w różnych miejscach. Wiadomo, nie? Można w różnych miejscach łapać, można tak. Wtedy się dobrze uderza i przypomina mi to trochę hand granadę, a tutaj, wiecie, można też tak i można tak, żeby było wygodnie na przycisku. Więc to jest jedyny sposób, jaki możecie tu zastosować, czyli można ją po prostu przenosić. Można też w dwóch rękach, żeby mocniejszy cios był w razie czego, bo to jest zaczepno-obronna latarka. No i mamy tutaj sznureczek. Ja te sznureczki od Montisa lubię, bo mają fajną regulację. Tutaj, wiecie, koralik, tutaj regulacja, wszystko jest git. To można sobie chyba nawet wypiąć.
No niestety jak zwykle jest to na takim cieniutkim sznureczku, ale tu jest bardzo duży otwór, więc można dużo grubszy sznurek załadować. Taki mikrokord na przykład to już by bez problemu wszedł, także spoko. Akurat to jest pod tym względem spoko i tu mamy dość duży kołnierz, który też powinien gdzieś tam troszeczkę chronić tę latarkę. Tutaj też mamy duży kołnierz i on w teorii powinien służyć do wybijania drzwi i zębów sile żywej przeciwnika, ale uznajmy, że po prostu tylko do wybijania szyb. I też w miarę chroni tutaj tą soczewkę, ale nie oszukujmy się, plastikowa soczewka raczej nie pęknie, prędzej się porysuje albo gdzieś tam podpryskuje w jakichś tam miejscach i wtedy będzie bardzo słabo to światło się gdzieś tam układać, bo to od tego dużo zależy. I teraz creme de la creme, czyli świecenie i zasilanie. Zasilanie odbywa się poprzez ogniwo. I tutaj się nie rozkręca, tu się z tyłu rozkręca. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo, ogniwo. I tak naprawdę są to dwa złączone ze sobą ogniwa. Jeżeli w ten sposób, to chyba równolegle ogniwa 26 650. Nie szeregowo, tylko równolegle. Znowu będzie wojna w komentarzach, ale wydaje mi się, że równolegle, bo tu mamy pojemność zwiększoną dwa razy, a tak by była pojemność tylko pojedyncza, a wyższe napięcie. Więc tu mamy 6000 mAh i 3,7 V napięcia i mamy 22,2 Wh pojemności, jakby ktoś chciał w watogodzinach. Tutaj Wam pokazuję, pewnie na przebitkach też będziecie widzieć. Tutaj lekko wystający plus i to jest nic innego jak dwa ogniwa z MT159 złączone ze sobą razem i to jest po prostu całość. To jest takie ogniwo. No i chciałem Wam powiedzieć, że mimo tego, że jest takie wielkie, to jest mało pojemne, bo z tych ogniw dałoby się dwa razy więcej wyciągnąć, przynajmniej na moją wiedzę, a podejrzewam, że jakieś tam Molicele czy inne fabryki, producenci typu X-Star właśnie, czy Molicel, to potrafiliby pewnie wyciągnąć i ze 6200 na jedno ogniwo. Oczywiście w teorii, tutaj też mówimy o tym, co jest w teorii, więc ogniwo jest gigantyczne i musi się w tę tubę wielką mieścić i w tej tubie musi się właśnie gdzieś zmieścić. Tu mamy, jak widzicie, sprężynę, tu mamy sprężynę i matko i córkę jaką wielką, no i można sobie skręcić i już. I latarkę tę ładujemy poprzez port, tylko sobie skręcę, poprzez port, który jest zaślepiony oczywiście, żeby normę odporności na wodę spełniać bardziej i tutaj to Wam od razu mówię, jakby Wam wyleciało, da się włożyć, więc jest git, jakby coś. Tu są tak naprawdę dwa porty, USB-C i USB-A, oba 5W, czyli 5 V 1 A i można przez USB-C ładować tęże latarkę, a przez USB-A można z tej latarki wyciągać energię i na przykład podładować swój telefon, albo jakiś GPS, albo smart zegarek z GPS-em, jakby ktoś potrzebował i ma jeszcze takie stare wejście, bo do telefonów jak jest USB-C to jest git, ale ze smartwatchami to już jest różnie, bo one mają te magnetyczne, a z drugiej strony już mają C często, więc może nie pasować, ale jakbyście mieli starsze wejście właśnie takie na USB-A albo w tańszym smartwatchu, to też będzie pasować i będzie ok, więc jest git, więc tutaj jest zaślepione i całkiem nieźle to działa. Są dwa porty, jest funkcja powerbanku, spoko, to mi się bardzo podoba. Z drugiej strony mamy Wskaźnik i on jest tak naprawdę podwójny. Tu mamy zielony, taki jak w MT158, a tu mamy wyświetlacz, ekranik, który mówi nam, ile mamy procent baterii, ile jeszcze nam zostało. Nie wiemy oczywiście, ile do końca zostało przy danym trybie świecenia, ale wiemy, że mamy tyle procent. I to już jest dość przydatna wiedza i fajnie to wygląda i fajnie się z tym pracuje. Podoba mi się to, że coraz więcej nawet w takich budżetowych latarkach jest tych wyświetlaczy, bo to dużo mówi. To nie jest tylko sam przycisk, ale jak ktoś stawia na prostotę, na stealth, nietoperzowanie i tak dalej, to pewnie mu się to nie przyda. I tu dygresja, producent mówi, że to jest latarka taktyczna. To jest latarka taktyczna. To można to założyć, wiecie gdzie, na taką procę, co strzela takimi, co to dymi, ale bezdymnie dymi. No to na to można założyć. I to jest, i ma dużo trybów, i ma strobo od razu z wejścia, i ma tryb turbo od razu z wejścia, i przyciski z tyłu bardzo mocno wyczuwalne i można założyć tyłeczek z żelowymi przyciskami. To jest latarka taktyczna. To nie jest latarka taktyczna, chyba że traktujemy nocnych stróży, ochroniarzy, którzy są tam, załóżmy, na emeryturze. Nie umniejszam, bo to jest świetna rzecz, że ludziom się w tym wieku jeszcze chce pracować i że dają radę i stają na wysokości zadania i w tych takich słabych miejscach, bo na przykład robią obchody gdzieś w zimnie, pracują, więc bardzo duży szacunek dla nich mam. No i do tego, że czasami po prostu życie ich zmusiło i muszą dalej pracować. Bardzo duży szacunek, kłaniam się. Natomiast to jest latarka właśnie tak taktyczna jak ochroniarze, którzy w takich miejscach pracują za takie pieniądze i przy takich umowach, to właśnie oni są tak samo taktyczni jak ta latarka. To jest tak jakby porównać takiego ochroniarza, nie umniejszając nikomu przy zachowaniu pełnej godności, bo mam wielu takich ludzi, oni wszystko potrafią załatwić, więc znajomość takich ludzi to jest absolutny sztos i warto mieć kontakty zawsze. No to przyrównajcie to do jakiegoś operatora wojsk specjalnych albo jakiegoś tam żołnierza wojsk powietrzno-desantowych, no to mniej więcej tak się ta taktyczność tutaj gdzieś kształtuje. No i teraz dioda, ale jaka? No jakaś. 10 watów ma, czyli połowę mniej niż miał MT159 od Montisa, ten mniejszy, flagowy według mnie. No i jest, po prostu świeci. 11,5 tysiąca kelwinów jest barwa, czyli jest tak zimna jak Rzeszowszczyzna i Podlasie teraz tej zimy w styczniu 26 roku, czyli minus 20. To jest mniej więcej ta barwa. Bardzo zimna, natomiast na odcięciu, bo to jest tak bardzo wyraźny okrąg, jest oczywiście tęcza, mocne zarzucenie, jak ktoś lepiej widzi, to może i czerwień gdzieś dostrzeże, więc to tak mniej więcej wygląda. No ale jest, no taka jest. Jaki jest dystans? Nie wiem. Jakie są kandele? Kto by to mierzył tam? Po co to jest w ogóle? Lumenów maksymalnie jest 550, więc jest to słabsza latarka i maksymalnie może świecić przez 18 godzin. Tryby są trzy główne, czyli 550 lumenów przez 6 godzin, 220 lumenów przez 10 godzin i 140 lumenów przez 18 godzin. I oczywiście są to wartości teoretyczne podawane przez producenta i najprawdopodobniej latarka ta nie dobije do tych wartości i to też zależy, czy jest ciepło, zimno. Tutaj to nie wiem, jaki jest sterownik, pewnie jest taki sterownik drogi, jak są te ogniwa drogie i ta dioda.
Więc się nie ma co chwalić. Przy takich mniejszych światłach podejrzewam, że utrzyma tutaj te lumeny przez dłuższy czas, przy jakimś tam ewentualnym minimalnym spadku, bo po prostu to nie jest jakiś latarkowy potwór i się jakoś wybitnie nie grzeje. Ale jest jeszcze jedna ciekawostka, tu mam taki pierścień i mi się wydaje, że on tak jak lumintopy sobie wkładają tam te wszystkie dodatkowe świecące rzeczy w nocy, to tutaj też jak sobie włączymy tę latarkę i ją wyłączymy, to mamy ten pierścień lekko jarzący się, więc on troszeczkę świeci, więc można by było gdzieś w ciemności tę latarkę widzieć. Przez jak długi czas? Tego nie wiem. Natomiast jest to już fajny feature, coś tam dodatkowego wkładają. I jeżeli idzie o tryby, to jest ich 5, tak jak Wam już wspomniałem, te 3 świecące ze światłem stałym, czyli raz, dwa, 3 i potem mamy tryb strobo i tryb SOS. I one działają prawdopodobnie gdzieś w połowie mocy trybu tego najwyższego, tego turbo. Oczywiście pamięci trybów nie ma, wszystko trzeba sobie przeklikać i tyle. No jest tylko to 10 sekund, że jak sobie włączycie dany tryb i przełączycie, o, i teraz jak sobie odczekacie i będziecie troszeczkę gadać, to ta latarka nie przełączy kolejnego trybu po naciśnięciu przycisku, tylko się wyłączy. I super. Ale potem znowu od najwyższego trzeba przeklikać i przejść. Jak chcecie strobo, to się musicie naklikać, więc to nie jest absolutnie latarka taktyczna, bo się nie da nikogo tym oślepić. No i na samym końcu, jak już powiedziałem wszystko właściwie, to powiedzmy coś o świeceniu. Świecenie według mnie jest ok. Jak na te pieniądze, te materiały, tą jakość wykonania i to, że ta latarka należy raczej do tych budżetowych, a nie tych super turbomocnych, najlepszych, wychuchanych i kolekcjonerskich, to ta latarka całkiem nieźle świeci. To znaczy daleko świeci w tym spocie, chociaż to nie za każdym razem może być przydatne. Ten okrąg z mocnym odcięciem też nie za każdym razem może być przydatny, ale według mnie ta latarka świeci całkiem ok. No i ja bym się za mocno chyba czepiał, jakbym to mogłoby być mocniejsza po prostu. Przy tym zapasie tutaj energii większym niż w tym MT159 mogłoby być więcej mocy, no ale podejrzewam, że właśnie nocnemu stróżowi chyba dla takich ludzi została zaprojektowana, to nie będzie potrzebna aż taka moc, bo ona musi dłużej świecić, więc wydaje mi się, że ten tryb średni albo ten tryb słabszy i będzie naprawdę ok, można sobie przyświecać, spoglądać. Ja byłem zszokowany, że te latarki od Montisa tak daleko świecą i tu naprawdę jest pewien szacunek ode mnie, bo świecą dość daleko i taki action w porównaniu do tej MT158 to w ogóle wypadał blado, strasznie blado wypadał, no ale był dużo, dużo tańszy, więc to też podyktowane czym innym, no ale wypadał dalej blado, więc ta latarka po prostu świeci ok, więc zależy czego szukacie. Jak szukacie latarki z zoomem, to jest to jedna z opcji pewnie, którą będziecie rozważać, ale jak nie szukacie latarki z zoomem, to prawdopodobnie to olejecie. No chyba że chcecie jak w MacGyverze mieć takie latarki. Albo w tych wszystkich innych serialach lat 80., 90. Magnum i Knight Rider i jeszcze był moja ukochana Drużyna A, także dzisiaj wspominkowo. Piszcie, jakie mieliście ulubione seriale, ja też chętnie się dołączę, będziemy razem wspominać. Muszę kiedyś zrobić film o scyzorykach MacGyvera. Naprawdę chodzi to za mną już dłuższy, dłuższy czas, bo przeanalizowałem sporo tych odcinków i tam ogromu modeli używa, ale ze trzy mu się takie przewijają, że bardzo często są powtarzalne, więc muszę to zrobić. No i chyba jak już o świeceniu powiedziałem, że jest po prostu spoko, no jest okej, no nie mogę powiedzieć, że jest złe, bo to nie jest takie budżetowe, marketowe, tak jak ta z Biedronki z plecakiem, co dostałem, to jest Okrutnie zła latarka. No a tutaj jest naprawdę ok. No nie mogę powiedzieć, że jest źle, tylko jest drogo. No i jak już o tym zacząłem mówić, to przejdźmy do podsumowania. Reasumując ten materiał, muszę przyznać, że no tutaj dostajemy dość unikalny zestaw cech. Po pierwsze, latarkę podwójnego zastosowania. Może nie ma paralizatora, jak te niektóre takie, ale tutaj jest moc maczugi. I to nie majonezowej, tylko takiej maczugi Herkulesa. Jak ktoś był, to polecam, bo ładnie tam jest. Więc tutaj jest podwójne zastosowanie. Świecenie i likwidację zębów siły przeciwnika. Z zaskoczenia oczywiście, bo tak się może nie udać. Fajny jest ten sznureczek, ja go lubię, tylko nie lubię tego sznureczka, ale to lubię. Fajny jest ten ekran, fajny jest przycisk. Nie podoba mi się brak pamięci trybów w latarce za takie pieniądze, można by było już to dorzucić. To jest naprawdę, podejrzewam, że to nie jest droga rzecz. To jest jakiś jeden dodatkowy obwód, coś, jakiś tam układ scalony, troszeczkę większy i podejrzewam, że dałoby się to zaimplementować. Latarka się nie za bardzo grzeje, radiatorów ma pełno, ale jakby nie jest to mocno potrzebne. Latarka świeci ok, natomiast kosztuje według mnie nie ok. Ona powinna kosztować... Znowu mnie będą tutaj bić w komentarzach albo się doczepią. Ja uważam, że te latarki od Montisa wszystkie powinny kosztować taniej. Ta latarka MT159 powinna kosztować 5 dych i ta też powinna kosztować 5 dych. Tu po prostu mamy większe ogniwo, ale słabszą moc. I jakby te latarki tyle kosztowały, to bym powiedział, ej, za 5 dych bierz. Nie dość, żebyś miał maczugę, to jeszcze będziesz miał latarkę, która normalnie ok świeci. No i dla kogoś, jak potrzebujemy komuś starszemu kupić latarkę i akceptuje to, że będzie tak ciężka, bo nie ma chorych stawów. Na przykład jak moja ciocia używa Olighta małego i mówi, że jest super, bo jest lekka. I super, bo jest lekka. I to jest główny czynnik, który ona uważa, że jest w latarkach najważniejszy, ma być lekka i dość przyjemna do trzymania i lekka. I tak, żeby przycisk był wyczuwalny i to jest wszystko. No widzicie, każdy ma inne potrzeby, więc jak ktoś by zaakceptował cięższą, większą latarkę, to czemu by nie? Wtedy dla starszej osoby tak, ale za stówę? No nie, no, no nie, no. Tyle to nie, jak mówił klasyk. Więc stówę to trochę drogo. Za 84 zł, jak ktoś się uprze i chce nostalgicznie przeżywać lata 90. i 80., to <laughs> może się skusić. Ale to jest tylko nostalgicznie, bo ja ogólnie za te pieniądze to nie mogę powiedzieć Wam, żeby kupić te latarki. No, konkurencja z Chin, taka rasowa konkurencja z Chin będzie taka i będzie świecić mocniej. Ja wiem, że dużo krócej, ale będzie świecić mocniej. Tu na tą latarkę jeszcze od bidy, bo tutaj przeszkadza to wycięcie takie, wiecie, taktyczne, ale od bidy da się założyć, jeszcze sobie od Sofirna albo Wurkosa możecie kupić te nakładki silikonowe i zrobić z niej lampę. Jak ona świeci długo, na przykład 8-10 godzin, to fajna by była to lampa, tym bardziej, że jest wysoka, nie? To jest już lampka nocna wysoka, więc to jest takie zastosowanie, jakbyście chcieli. No ale to znowu trzeba dodać 10-12 zł za tą silikonową nakładkę i to jeszcze trzeba średnicę mierzyć, sprawdzać, do czego będzie pasować i tak dalej. Ogólnie te takie ciut przyciasne pasują, bo ja od Q8, od Q8+, od Sofirna założyłem na Lumitopa Macha i działa. Pracuje, więc jakby ktoś chciał, to taki patent działa. Więc ja tej latarki z czystym sumieniem polecić nie mogę, ale nie mogę powiedzieć, że jest zła. Po prostu jest dość dziwna, unikalna. Jak ktoś potrzebuje takiego zestawu cech i jest gotowy wydać aż tak duże pieniądze za nią, bo ja uważam, że tyle to ona nie jest warta, to wtedy się może zastanowić, a w innym przypadku to po prostu to Obejrzyjcie mój film, bo mnie lubicie, a latarkę możecie sobie po prostu odpuścić. I tyle. I koniec, kropka. Taki jest mój werdykt. I to by było już wszystko na dziś, więc zachęcam do tego, żeby oczywiście mnie polajkować, udostępnić, podbić ten film i tak dalej, i tak dalej. Możecie też pisać komentarze, im więcej słów, tym lepiej, z hashtagiem Ataczewski, jak tam chcecie, ale oczywiście zachęcam do wyrażania własnej opinii. Napiszcie, co sądzicie o tej latarce, czy Wam się podoba, czy nie, czy byście kupili, czy nie i co sądzicie o całej marce Montis, bo Wam sporo pokazałem z ich portfolio, ale tylko z jednej dziedziny. Oni mają bardzo szeroką działalność, więc możecie sobie sprawdzić u nich, co tam więcej jest. No i oczywiście link do tej latarki też będzie w opisie, bo tak obiecałem producentowi. Robię tak dla Chińczyków, więc i dla polskiej firmy też tak zrobię. Czemu by nie? No ja tam polskie firmy wspieram, może kiedyś zacznę projektować własne. Jestem za tym. Więc piszcie, co o tym wszystkim sądzicie, piszcie o ulubionych serialach lat 80., 90. No i oczywiście jedyne, o co proszę, to o kulturę wypowiedzi. No i oczywiście znajdziecie mnie na innych portalach podlinkowanych tam gdzieś poniżej i tu się wyświetlają. Możecie mi też postawić kawę i tego typu inne tam rzeczy, co sobie wybierzecie, a mi nie pozostało nic innego jak pożegnać się w tradycyjny sposób, dlatego trzymajcie się tam ciepło i pozdrawiam.